Właśnie chciałam się wybrać z moją rodziną VIP do sklepu, ale słuchajcie, my sobie idziemy i patrzę, a tutaj pod sklepem stoi jakaś limuzyna niebieska, ale brzydka, co nie? Przecież my mamy lepsze złote, a w dodatku nas ktoś przywozi, mamy prywatnego szofera, który właśnie sobie odjechał, a one muszą same przyjeżdżać, bo one są premium, <laughs> haha, ale one są słabe. Dobra, słuchajcie, musimy do nich podejść, nie? Chodźcie, chodźcie, tutaj narodzimy się, musimy do nich podejść i wiecie, jakoś, no nie wiem, no nie będziemy ich wyzywać, bo my i tak jesteśmy lepsze, nie musimy tego udowadniać, ale omińmy je szerokim łukiem, bo nie chcemy się z nimi trzymać. Dobra, VIP rządzą, widzowie, klikajcie łapeczkę do góry, jeśli też jesteście VIP, napiszcie w komentarzu, który Game Pass bardziej lubicie, VIP czy Premium, a my oczywiście idziemy na zakupy, no bo to, że one tam są, to przecież nie wyklucza tego, że my też możemy iść na zakupy, a przede wszystkim my mamy pierwszeństwo, bo VIP zawsze ma pierwszeństwo. Chodźcie, idziemy. Nie zniżamy się do ich poziomu, masz rację, dobra, idziemy. Ale one tam obgadują, w ogóle sobie stoją na środku.
<laughs> Ale idą, patrzcie, jak one chodzą.
Ej, ej, czy ty masz jakiś problem? Halo, halo? Czy ty mówiłaś coś do mnie?
No, mam problem.
Jaki masz problem?
Może nie do ciebie, ale o tobie.
Co takiego?
Z takimi nie gadam.
Wiesz co, ja się nie będę zniżać tutaj do poziomu premium, bo ja idę na zakupy i ja mam pierwszeństwo, a wy sobie tu stójcie w kolejce. <laughs> Haha, premium, słabiaki.
My nie stoimy w kolejce, tylko po prostu sobie tutaj oddychamy świeżym powietrzem, które jest nasze, premium.
Mhm. No to oddychajcie sobie świeżym powietrzem, my świeże powietrze mamy codziennie. <laughs> Haha, słabiaki. Dobra, chodźcie, idziemy na zakupy, zróbmy sobie, kupmy to, co chcemy.
Chodźcie, pokażemy im.
Dobra, dobra, bierzemy koszyk. Bierzcie, co chcecie, jak wiecie, my mamy pierwszeństwo i możemy kupić wszystko, więc pierwsza dostawa jest dla nas w Brookhaven. O, tutaj bierzemy też bananki, woda, no, pełna zgrzewka.
Chodźcie, musimy pierwsze być.
Ej, halo, co ty we mnie wjeżdżasz? Co ty we mnie wjeżdżasz?
Ej, zostaw mnie!
Ty nie wiesz, że obowiązuje tutaj jakaś kolejka, że najpierw VIPy robią zakupy?
Jaka kolejka? Najpierw ja, najpierw premium.
Nie, nie premium, bo ty jesteś gorsza. Co, ty jeszcze się tego nie nauczyłaś przez tyle czasu?
Zostaw mnie!
Już nieraz ci o tym mówiłam. A, wkurza mnie ta sąsiadka, ona jest premium i ciągle się panoszy, ciągle się wywyższa. Nie, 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 nie mogę na to pozwolić. Dobra, idziemy zapłacić.
Dobra, chodźcie dziewczyny do kasy, idziemy.
Ej, ja idę pierwsza, ja jestem pierwsza. Ej, co ty mi się tu pchasz?
Nie, ja jestem pierwsza.
Wynocha! Wynocha mi stąd! Ja pierwsza!
Premium są pierwsze.
VIPy rządzą! No, o, dobrze ci tak, przewróciłaś się.
Ej, wywróciłaś mnie!
Haha! Dobra, my płacimy, a właściwie my nie musimy płacić, bo my mamy wszystko za darmo na Brookhaven, a wy musicie płacić tymi swoimi pieniążkami marnymi. Haha!
My płacimy diamentami.
Diamentami. Ja bym chciała zobaczyć te diamenty. Jak na razie to ty masz tylko jednego w głowie. <laughs> Haha, bo żadnego w ręku nie masz.
Spójrz na mnie i popatrz, jestem cała z diamentu.
A ja jestem ze złota, jestem więcej warta. Dobra, nie będę z tobą rozmawiać, bo mnie wkurzasz. Chodźcie dziewczyny, wracamy stąd. Wracamy, wracamy. Nie będziemy z nimi rozmawiać.
Masakra.
Co będziemy sobie robić?
Co za vipy.
Chodźcie, zjemy sobie dzisiaj w restauracji, bo my nie musimy gotować, dla nas gotują i my sobie same tutaj pójdziemy i nawet nie musimy za to płacić, <laughs> haha.
Chodźcie, wybierzemy sobie jakiegoś najlepszego burgerka i coś jeszcze, może frytki albo cola. Dobra, tutaj dla mnie będzie cheeseburger, dla...
Patrzcie, na piechotę musiały iść. <laughs>
Ej, czy ty się śmiejesz? Czy ty się śmiejesz?
No tak, bo na piechotę do jakiejś burgerowni.
Masz jakiś... Wiesz co, jak ja ci pokażę, jaką ja mam limuzynę, to dopiero zobaczysz. No nie, ona mnie prowokuje. Wkurzam się po prostu. Zobacz, zobacz, jaką ja mam limuzynę. <laughs> Haha, ty takiej nie masz, to jest dopiero. Zobacz, zobacz. Ja ci zaraz pokażę.
Dobra, i tak mamy lepszą.
Nie masz lepszej, zobacz, mamy złotą, jaką piękną, a ty? Pff.
No, a my mamy diamentową.
To jest z jakiegoś levelu -1.
To tam złoto.
My mamy już na propsie taką limuzynę.
Ta, wy macie minus 1000, a nie minus ten.
Tak, tak, a po co ty w ogóle za nami pojechałaś? Czy ty szukasz może guza czy coś?
No a ty może zęby byś chciała stracić?
Nie, nie, ja przyszłam sobie tylko do sklepu, to ty zaczęłaś zaczepiać, że VIP to bambiki? Ja ci zaraz dam VIP to bambiki, zaraz zobaczysz.
Jesteście nubkami i tyle.
Zaraz zobaczysz, no nie.
Widzisz nasze samochody, jakie są super?
Słabe są, dobra, wiecie co? Wracamy stąd, jedziemy na naszą działkę, bo przecież mamy lepszy dom i lepszą działkę niż wy. Wsiadajcie, dziewczyny, do naszej limuzyny.
Ta, jasne, nie macie lepszej.
Zobacz, jakie my mamy auta, wy macie jakieś premium, to są słabe, nawet nie da się ich ulepszyć. Wsiadajcie, jedziemy. Chodź tutaj, chodź tutaj, córeczko, wsiadaj. Moja rodzina odjeżdża i nie zamierza z wami więcej rozmawiać. Nie wiem, czy ty to rozumiesz w ogóle. <laughs> Bo nie wiem, czy ty szkołę skończyłaś jako premium. Dobra, jedziemy.
Kończyłam premium szkołę.
No, ja skończyłam szkołę VIP, więc o wiele lepszą.
Ta, jasne.
Dobra, nie będę z nią rozmawiać, słuchajcie, ale oni mnie wkurzają. No normalnie musimy na Brookhaven żyć cały czas z tymi osobami premium. No wiecie, niektórzy nie mają, niektórzy mają. Ja jakby nikogo nie wykluczam, tak? Jest jakby VIP, jest premium, no te Game Passy, każdy ma to, co ma, tak? No ja nie uważam, że one są gorsze, ale jeśli ona się ze mną kłóci, no to przecież ja też się będę z nią kłócić. Jeśli ona chce mnie wyzwać, to ją też będę. I koniec, kropka, nie dam sobie. Ale zobaczcie, jakie my możemy mieć tutaj domy. Patrzcie na to, jaki my zrobimy. Do tego domu one w ogóle nie mają podjazdu. Patrzcie, jaką one mają działkę. <laughs> Jaka działeczka śmieszna, malusia.
Mamy najlepszy dom ever.
Patrzcie, co my mamy za dom. Jeszcze wjedziemy sobie tutaj limuzynką do środka, żeby czasem nam nie ukradły czy coś mojego auta. Jedziemy. O, dobra. Woohoo! Jest! Jesteśmy! Patrzcie, ale mamy super dom! Na, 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 na najlepszy. I będziemy go sobie przyozdabiać jako VIP-owski, zobaczcie.
Co to jest?
Ej, czy ty tutaj specjalnie przyszłaś? Masz tutaj zakaz wstępu, rozumiesz? Tutaj jest tylko wejście dla VIP-ów.
<laughs>
Sama...
A wy nie macie wstępu do naszego.
Nawet bym nie chciała wejść do takiego domu malutkiego. Co to jest za mała?
Ta, jasne, malutkiego, nie byłaś tam.
Za mały szałas, to jest jakiś malutki szałas, a my mamy tutaj elegancko wodę i wszystko.
My mamy trzypiętrowy, a wy macie tylko dwu. Pff.
Wiesz co? Ty się nawet na tym nie znasz, bo zobacz, co ja teraz mogę zrobić. Ja jako VIP mogę zmienić godzinę i jest nagle rano, 9:00. Haha.
No i co z tego?
<laughs> I teraz nie wiesz, co powiedzieć. Dobra, idź już sobie z tymi.
A bo to nie jest nic fajnego.
To jest fajne, to jest super. Najlepsze. Dobra, chodźcie VIPy, nie gadamy z nimi.
Nie, nie jest fajne.
Oni przyszli pod nasz dom, <laughs> czyli to jest jasne, że nam zazdroszczą. Oczywista oczywistość.
Dobra, chodźcie, zrobimy u siebie super imprezę.
My zrobimy u nas super imprezę. Dawajcie dziewczyny, robimy.
My zrobimy lepszą.
My zrobimy lepszą, zobaczymy sobie. To będzie rywalizacja na imprezę. O, dobra, pokażemy im. Dawajcie, musimy tutaj rozstawić jakieś różne fajne złote rzeczy, czyli takie rzeczy, które są w stylu VIP, naszym, VIP-owskim. Dajemy jakieś żółte dymki, żeby był fajny efekt, żebyśmy się tutaj czuły jak VIPy, prawda? Zrobimy bibę! Tak, masz rację! Dawaj, dawaj, to jest moja siostra Marylka, widzowie. Jeśli jej nie rozpoznaliście, to zobaczcie, to jest moja siostra Marylka. Wreszcie do nas dołączyła, ale niestety jeszcze nie mówi. Jeśli chcielibyście odcinek z nią, napiszcie w komentarzu, a Marylka powie słowo do was. Pewnie się stęskniliście, co jest z Paulinką i Olusiem. No ale dobra, na razie jesteśmy VIP-ami, więc musimy tutaj urządzić jak najlepiej. No będzie u nas mega fajna impreza, dlatego że mamy jacuzzi, mamy basen, mamy podgrzewany basen, a one w ogóle nie mają basenu. <laughs> Nie no, będzie śmiesznie, naprawdę. My możemy też zrobić mały basen dla naszego małego bejbusia. Chodź tutaj, mały bejbusiu, zobacz, możesz mieć tutaj taki basen i ja mogę zmienić jego kolor na złoty. O, zobacz, będziesz miała swój basenik, maluszku. Więc wszystko jest tutaj zaplanowane. Dobra, będą też fajerwerki, jest tutaj ich mnóstwo. One nie mają fajerwerków, bo to jest tylko dla VIP-ów. Patrzcie, możemy dać i uwaga, jest! Będzie super impreza. Ej, halo! Kto tutaj jest? Kto tutaj przyszedł? Wynocha stąd! Wynocha stąd premium! Ale co wy tutaj robicie? Wynocha stąd! Zakaz wstępu, tutaj tylko VIPy mogą wyjść. Co wy się kręcicie obok mojego auta? Nie ma tutaj dla was miejsca, ale już! Zmiotły ich, szybko muszę znaleźć miotłę. Tylko teraz te propsy są tutaj tak poprzestawiane. Okej, ale już poszła mi stąd, poszła mi stąd, idź stąd! Nie ma tu dla ciebie miejsca. Ej, ty! Ty! Kierowniczka premium, zabieraj swoje tutaj dziewczyny! One nie mają tu wstępu.
One tam specjalnie były.
Premium lepsze, no na pewno. Idź stąd, idź stąd, wynocha, bo zaraz, zaraz jej dam bana. Ej, zobaczcie, zobaczcie, jakie to będzie proste.
To wie może gdzieś masz bombę. <laughs>
Patrz, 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 patrzcie, co ja zrobię. Co ona miała odkurzaczem? Będziesz tutaj u mnie tak sobie robić? O nie, zbanowałam ją. Nie ma wstępu do domu VIP. Nikt bez mojego pozwolenia tutaj nie wejdzie. Koniec, kropka. Dobra, dziewczyny, już zrobiłam z tym porządek. Chyba wszyscy poszli. Tak mam taką nadzieję. A one tam <laughs> sobie zdobią, patrzcie. Wezmę sobie teraz lornetkę i zobaczę sobie, co one tam robią. <laughs> Patrzcie na to. Ja nie mogę, jeden laser postawiły, aż dwa, wow. I normalnie jakieś niebieskie rzeczy, <laughs> ale one mają słabo.
Naprawdę mają mega słabo. My zrobimy lepsze, zobaczcie, ile mamy złota, to będzie złota impreza, po prostu taka bogata. Szybko jeszcze tutaj sprawdzę, co może być w propsach ciekawego. Dajmy jakieś złote rzeczy.
Ale u nas będzie super!
No na pewno, chciałabyś, chciałabyś, nie będzie, nie będzie, u nas będzie najlepiej. Możemy tutaj postawić też, zobaczcie, taki kominek. Będzie tak fajnie, jeśli się już zrobi chłodno na dworzu, to my się tutaj ogrzejemy, bo płomień jest złoty, płomień jest vipowski. Wow, jakie super są serduszka tutaj! Ale ekstra! Mega fajnie ono tutaj wszystko ozdabia. Tutaj maluszek nasz mały. Co możemy jeszcze dać? Dajmy jakieś może kwiatki w kolorze złotym. Czy można zmienić ich kolor? Można. Wow, złoty kwiatek. Dobra, to też tutaj postawimy. Zrobimy mega, mega ładnie. Nikt tak nie będzie miał, a na pewno nie premium. Dobra, bo wiecie, ogólnie VIP mogą mieć też inne rzeczy. Jak sobie wejdziecie tutaj w koszyk, no i klikniecie na VIP, to tutaj wszystko jest napisane. Możemy mieć o 5 domów więcej, o 5 map więcej. Możemy sobie zrobić też ogólnie, tutaj jest napisane 60 awatarów więcej, czyli możemy dodać sobie te ikonki, jakieś tam migające rzeczy. Mega, mega fajnie. Możemy mieć też motel room VIP i wiele innych rzeczy, których one nie mają. Nasza impreza będzie lepsza. Zobaczcie, jak my już tutaj mamy ekstra. Na przykład premium.
Ale mamy tu ślicznie.
Premium nie da rady tak odlecieć jak ja. I zobaczcie, ja z góry wszystko wam pokazuję, ile mamy pięknych światełek. Zaraz będziemy tańczyć naokoło. Ona tutaj dała różne lampeczki. Mega fajnie, bo dla serwerów też VIP-owskich został zwiększony limit rekwizytów, czyli tych propsów, które możemy sobie używać. Także my możemy mieć też więcej tego wszystkiego, także no mega duży plus. Ale fajnie, moja siostra, moja koleżanka i mój bejbuś tutaj fajnie robią. Jesteśmy powoli gotowi. Ej, to jest piękne, to idealnie pasuje. Coś się stało. O nie, coś się stało, coś zniknęło, miałam wrażenie, ale może się pomyliłam. W każdym razie mamy jeszcze premium to szczury. Ej ty, nie mów tak, nie mów tak, nie możesz tak mówić. Dobra, ja wszystko rozumiem, ale aż tak nie wyzywajmy. Dobra, to stawiamy jeszcze rzeczy, szukam coraz więcej. Dajmy jakieś balony. Balony można też zmienić na kolor złoty. Tutaj postawię kolor właśnie taki. Damy jeszcze tu i na wejściu oczywiście, bo jeszcze tutaj nic nie dałyśmy. Na wejściu też dajmy kolor złoty. Patrzcie, ale mamy super.
Tu jakiś duży znak damy.
Jaki ty chcesz znak dawać? <laughs> Ja też dam znak. O właśnie, patrzcie. Tutaj dam znak, tutaj w ogóle nikt nie wejdzie. <laughs> Bo ja już jedną zbanowałam. Jak one będą mnie wkurzać, to też ich zbanuję. Mogę tutaj a nie, tutaj nie można, bo to jest ulica, to tutaj muszę to postawić, czekajcie.
Dobra, tutaj postawię tylko VIPy. Uwaga, tylko VIPy. Haha, jest. Dobra, mamy to już postawione.
Dobra, i teraz tak tu damy znak, strzałki.
Jeszcze jakieś świecące rzeczy. Tutaj na przykład dajmy jakąś świeczkę, to też będzie ładnie wyglądać. No i dajmy jeszcze tutaj na wejściu takie lampeczki. O, dobra, to mi się podoba. Tu. Jeszcze też na żółto. I patrzcie, ale mamy super. Dobra, coraz lepiej to wygląda.
Ale to mega u nas wygląda.
Co? <laughs> Ej, zaraz pójdziemy tam do was zobaczyć. No, jestem ciekawa.
U nas jest naprawdę ekstra.
Dobra, a co dzisiaj będziemy jeść na kolację?
Jeszcze będziesz żałować.
Na kolację, na naszej imprezce dzisiaj może zjemy... No nie wiem, co możemy zrobić? Mamy tyle możliwości, bo VIP może jeść wszystko. My możemy nawet zamówić Ubera, a oni nie, bo ich nie stać. Haha, bo oni nie zapłacą diamentami.
Na wszystko nas stać, to was nie stać, biedaki.
Ty jesteś biedakiem. No ja nie wiem, sobie popatrzę, co my sobie tu zamówimy.
No, zobaczymy. U was się pewnie do Tojtoja chodzi.
Co? <laughs> Przestań, nie wkurzaj mnie, bo jak podniesiesz mi ciśnienie, to zobaczysz, co może zrobić VIP. Nie spodziewasz się tego.
No, co zobaczę, co zobaczę.
No zobaczysz, zobaczysz. Dobra, widzowie, słuchajcie, skończyły się żarty, ona mnie tak wkurza normalnie. Bierzemy bombę, bierzemy miecz, będziemy normalnie walczyć. Czy można kolor miecza zmienić? Nie. Ale jeśli trzeba będzie, to za moją rodzinę będę walczyć z premium. Będę walczyć, bo jestem VIP-em. Dobra, wiecie co? Chodźcie tu, ekipa, do mnie. Chodźcie, moje dziewczyny. Musicie wziąć broń. Musicie wziąć broń. Siostra, weź też jakąś broń, złotą najlepszą poszukajcie, czyli VIP-owską. I zakradniemy się do nich. Podłożymy im bombę. Chodź tutaj. Ej, jak ty tutaj <laughs> wpadłaś? Siostro, ty się nie kąp, musimy się teraz wziąć w garść. Bierzemy broń i bierzemy miecz. Broń, można zmienić jej kolor, ale w sumie jest tutaj jakaś skórka i tylko VIPy mogą zmienić. Zobaczcie, ja mam złotą broń! <laughs> Haha! Dobra, elegancko, idziemy. Ona mnie wkurzyła, ona powiedziała, że my jesteśmy biedakami. Wiecie? Powiedziała, że jesteśmy biedakami. A gdzie jest mój maluszek mały? Halo? Gdzie jest maluszek mój? Dobra, wszyscy już są znalezieni. Idziemy teraz na wojnę, dobra? Idziemy teraz na wojnę, więc ty może zostań albo chodź z nami, ale uważaj na siebie. Idziemy. Teraz będzie wielka rywalizacja, wielka bitwa z premium. Chodźcie. Zabrałaś auto? Kto nam zabrał auto? Ej, gdzie jest auto? Ty schowałaś? W razie co? Oni? Nie! <gasps> Dobra, idę odzyskać moje auto. Chodźcie. Chodźcie, idziemy. Chodźcie, dziewczyny, idziemy na wojnę.
No i to wygląda, to jest impreza.
Dobra, zakradniemy się.
Premium najlepsze.
Chodźcie, zakradniemy się, zakradniemy się. Wejdziemy od tyłu. Chodźcie tutaj za przystanek, szybko schowajmy się. Tu się schowajmy. Chodź tutaj, maluszku.
Jeszcze fajerwerki.
Dobra, jesteś? Dobra, ty masz siekierę. Idziemy na wojnę. Czas start.
Uuu.
Zakradajmy się.
Patrzcie, jakie fajerwerki. One nawet nie mają fajerwerek. Pff.
Chodźcie, chodźcie, zakradamy się. Dobra, jesteśmy tu i zobaczcie, co teraz zrobimy. Puścimy im bombę.
Ej, coś tam wybuchło!
Szybko schowajmy się, żeby nie wiedzieli, że to my. Chodźcie tu, chodźcie tu.
Szybko, szybko na tyły, na tyły!
Chodźcie tutaj do tyłu, chodźcie tutaj. Chodź tutaj, Marylka, chowaj się. Chodź tutaj do tyłu. O nie!
Ej, co ty tu robisz?
Zaraz zauważycie. Aaa!
Ej!
Dobra, to my!
Ej, uwaga, uwaga!
To atak na was jest! Atak na was!
Padli na nas!
O masz, o masz!
Dziewczyny!
Zniszczymy wam to wszystko!
Bierzcie bronię!
Zniszczymy, podpalamy bomby.
Szybko bronię!
Puu! Haha! My zaraz was pokonamy, jesteście słabi! Vipy wstęp wzbroniony?
A masz!
O, masz, chodź tutaj, o, masz!
A masz z wędki!
Wygramy to, bo my jesteśmy lepsze! A masz ty! O, zaraz padnij, padnij, zaraz. O, ze złotej broni!
A!
To od jednego strzału się już upada!
O nie! Ała!
O, masz! A masz, pokonamy cię!
Ała!
<laughs> Haha! Mówiłam, że cię pokonam.
Ała!
Dobrze ci tak.
Ała!
Dawajcie, strzelajcie! To jest wielka bitwa! One nas wyzywają! A VIPy są lepsze.
Dobra, wstaję!
Co? Jak ty wstałaś?
Jeszcze dostaniesz!
Jak to jest możliwe, że ty się odrodziłaś? Macie paść wszyscy!
Bo jestem premium!
No i co z tego, że jesteś premium, ale nie masz takiej mocy!
A masz!
Mój strzał jest wiele wart. I od jednego strzału padniesz, wiesz?
A masz z paralizatora!
O, masz ty! Ej, to ty, Livia, jesteś!
Bum!
O, to ty, Livia? Patrzcie! Ja na nią kliknęłam i co się pojawiło? Livia! O, to ty byłaś przeciwko mnie?
B. Mnie tu nie ma!
Coś ty narobiła! Ja myślałam, że to są inni, a to jest Livia. O nie!
Mnie tu nie ma!
To co teraz ja mam zrobić, skoro to była moja przyjaciółka? Ja nie wiedziałam tego. <gasps> Ja jestem VIP-em, a ona jest premium. I co teraz? O ja! Rozdzielił nas Game Pass, Livia! Co teraz ja mam zrobić? Myślałam, że ty jesteś zła, ty jesteś moją Livią, moją przyjaciółką. I się tak ze mną kłóciłaś? <gasps>
Ale ty ze mną też się kłóciłaś.
Ale ja nie wiem, czy ja ci to wybaczę. Powiedziałaś, że jestem słabiakiem, bambikiem i w ogóle.
Ale ty też tak na mnie mówiłaś. To jesteśmy kwita?
No dobra. No dobra, no to niech ci będzie.
No dobra.
Ej, ty mnie wzięłaś na ręce?
To idziemy.
<laughs> No dobra, pogodziliśmy się, widzowie.
Woohoo!
Skoro to jest moja przyjaciółka, to już jest nieważne, czy jest premium, a czy ja jestem VIP-em. No, przyjaźnijmy się, więc wybaczam jej to. No i topór wojenny jest zażegnany. Dobrze?
Dobra, kwita.
Zgadzasz się na to?
A mogę pojeździć twoim autem?
Dobra, widzowie, to cofam to. Ja już lubię premium, ja już wszystkich lubię, kocham i... Dobra, nieważne.
To ja też lubię VIPa.
Lubisz VIPa? Dobra, no to super, no to zróbmy wspólną imprezę, ale wiecie co?
Lubię.
I tak macie mały dom, więc chodźcie do naszego. Chodźcie do naszego.
No dobra.
U nas jest fajnie.
Nie oszukujmy się. Macie większy.
Tu będzie fajnie. No i tu będzie moja przyjaciółka, będzie moja siostra, moja koleżanka, mój bejbuś. Chodźcie wszyscy razem, tylko wiesz co, ja jedną twoją koleżankę zbanowałam, bo ona mi tutaj psociła, ale zaraz ją odbanuję. Chodźcie, chodźcie, zabawimy się tutaj.
<laughs> Ale tu jest napis tylko VIPy, my nie możemy wejść.
Możesz wejść, ja ci po... Dobra, wiesz co? Ja już zrobię tak, że ja to kliknę i ja usunęłam wszystkie. Usunęłam wszystkie rzeczy, więc Już powinno być dobrze.
O, no i fajnie.
Już jesteśmy pogodzone, więc bawmy się, dobra?
Impreza!
Zróbmy zabawę, bawmy się. Jest! Dobra widzowie, nie ma żadnej rywalizacji. Każdy jest fajny, każdy czy ma VIP-a, czy ma premium, czy nie ma Game Passa, po prostu wszyscy razem jesteśmy rodziną. Oczywiście uwielbiam was, czy macie VIP-a, czy premium, czy też nie macie, więc zapraszam was też na moją grupę z Robloxa, tam są wszyscy mile widziani. Pierwsza linijka w opisie, wyświetla wam się tutaj na ekranie. No i co, i widzimy się w kolejnym odcinku. VIP i premium, yeah! Wskakujemy do basenu, woohoo!